Cześć kochani, z tej strony Renata. Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na dzisiejszy filmik. Zrobimy sobie czekoladownik na dużą czekoladę. Wykorzystam kolekcję Rose Lane od Scrap8. Tak jak widzicie, jest to kolekcja utrzymana w takich odcieniach zieleni, beży. Bardzo taka stonowana i myślę, że fajna na wiele okazji. Ja zrobię taki uniwersalny czekoladownik, który można wręczyć na urodziny, imieniny bądź bez okazji. Cała kolekcja jest dosyć kwiatowa, dlatego właśnie idealna również na ślub, czy nawet komunię. Myślę, że nawet na takie okazje można ją wykorzystać. To jest dosyć chyba stara kolekcja, dlatego że tutaj są elementy do wycinania jeszcze jednostronne, tak jak widzieliście. Teraz już wszystkie kolekcje Scrap8 są dwustronne, co ułatwia moim zdaniem wycinanie. No i też fajniej można dopasować elementy, jeżeli mamy, bo możemy sobie odwrócić na drugą stronę i w drugą stronę poprowadzić kompozycję, a tu jednak jesteśmy troszeczkę ograniczeni. No i we wszelkiego typu pracach, pop-up, takie elementy dwustronne myślę, że lepiej wyglądają. I tak jak widzicie, wybrałam sobie jeden arkusz z tej kolekcji i teraz będę odcinała pasek taki na szerokość czekoladownika. Tak naprawdę praktycznie z jednego arkusza można okleić tą bazę w koło. Z takiego paska, który sobie odcięłam, ja jestem w stanie okleić właśnie tutaj w środku to skrzydełko, tylko i wyłącznie to skrzydełko. Tutaj ten środek pod spodem to ewentualnie można dokleić kawałek z tego boku, który tam został. No i z zewnątrz oczywiście. Tak jak tutaj Wam pokazuję, ja zawsze i tak zaklejam sobie te skrzydełka i robię taką kieszeń. I ewentualne życzenia wkładam na jakiejś takiej karteczce dodatkowej. Ewentualnie można z tyłu też, tam jest dosyć dużo miejsca na tej tylnej klapce, I tam też można jakieś krótkie życzenia jak najbardziej umieścić. A przez to, że ozdabiam tak naprawdę tył tego czekoladownika, bo w założeniu przodem czekoladownika jest ta strona z klapką. Ja zawsze właśnie robię tak, że ozdabiam tak zwany tył. Mam większe pole do popisu, jeżeli chodzi o dekorację. Z tyłu zamykam sobie cały czekoladownik na magnes, tak jak to za chwilę <clears throat> będziecie widzieli. I jeszcze tam właśnie, gdzie jest ta klapka, znaczy ten taki dzyndzelek, który trzeba było włożyć do tego wyciętego otworu. Ja tam sobie przyklejam zawsze serwetki i wtedy można sobie zrobić takie coś do postawienia tak naprawdę na półce, bo jak się odchyli tą klapkę, no to spokojnie ta klapka może posłużyć jako nóżka i jak najbardziej taki czekoladownik można postawić sobie na półeczce jako taka ozdoba, pamiątka, jeżeli ktoś lubi takie kurzołapki. I tutaj oklejam dalszą część czekoladownika. Widzieliście, że ten z tyłu ten element taki z tym łukiem sobie odrysowałam i wycięłam po prostu nożyczkami. I tutaj na wierzchu mogłabym zostawić tą jedną warstwę i tylko na tej jednej warstwie budować kompozycję, ale postanowiłam, żeby tutaj było trochę bardziej warstwowo, dlatego z tego arkusza wycięłam tak naprawdę taką centymetrową ramkę, bo tutaj z boku mam około centymetra właśnie rameczki. To dam na samą górę i pod spód jeszcze dam jedną warstwę z takiego beżowego arkusza. Tutaj to, co wycięłam, uzupełniam po prostu jakimiś resztkami papieru, które mi gdzieś tam zostają po innych projektach i mam tego uzbierany już cały karton. Za małe na jakieś tam skrapki, ewentualnie listki, ale na takie właśnie uzupełnianie tych takich przestrzeni, które gdzieś tam wycięłam, są idealne, albo no właśnie na podbicia, tak jak tutaj widzicie. I tutaj pod spodem właśnie dałam ten beżowy arkusz, żeby to było troszeczkę ciekawiej i trochę bardziej przestrzennie.
I obydwie te warstwy daję sobie na lekkich dystansach, tak naprawdę takich no, bardzo małych. Nie daję tutaj tektury introligatorskiej, bo często też wykorzystuję tekturę, ale ona jest jednak cięższa niż taki zwykły papier. Tu jest papier o gramaturze 300, więc on też daje delikatną, delikatną warstwę, tą przestrzeń taką <clears throat> między tak naprawdę warstwami. I tutaj, tak jak mówiłam, całość zamykam sobie na magnes i tutaj idealnie magnes zawsze wpasowuje się w ten otwór. Sklejam sobie skrzydełka i za chwilę jeszcze będę dokładała na klapce kolejny magnes, tak żeby całość zamknąć. Tutaj oczywiście wygodniej byłoby, gdybym sobie włożyła na przykład czekoladę do środka, no, której oczywiście ja nie mam. <laughs> Muszę sobie znowu kupić taką czekoladę specjalnie do filmów, bo już mam Merci, mam Toffifee, mam Raffaello, więc teraz przyszło na dużą czekoladę, żeby ją mieć do filmów, do pokazywania, jak to będzie wyglądało już z czekoladą w środku. Ale nigdy nie pamiętam o tym, żeby ją kupić. I teraz będę budowała kompozycję. Tutaj wykorzystałam tak naprawdę tą grafikę, która była na arkuszu. Tą okiennicę wycięłam z elementów do wycinania i podniosłam na lekkich dystansach. I teraz będę układała sobie kompozycję, również właśnie tworząc warstwy. I <clears throat> oprócz tych elementów wyciętych z kolekcji wykorzystam również kwiaty z tkaniny, które zrobiłam. To są jedne z moich pierwszych kwiatów z tkaniny, ale bardzo, bardzo mi się podobają. Efekt mi się podoba tak naprawdę, jaki uzyskałam. I tu widzicie, że te wszystkie listki, paprotki trochę sobie tuszuję na brzegach tuszem z Archiwala w kolorze oliwki. Zamykam te takie białe, tak jakby obwódki, bo ja wycinam bez tych białej obwódki z reguły te elementy. No, listki czy kwiatki da się, no z paprotką już było gorzej. Starałam się zrobić jak najmniejsze te obwódki, żeby jak najmniej było widać tego białego arkusza. Dlatego też potuszowałam sobie właśnie te elementy tym tuszem z Archiwala i on tak naprawdę spowodował, że ta paprotka troszeczkę wtopiła się w to tło zielone, bo taki dosyć, dosyć podobny kolor wyszedł. No i teraz budowanie kompozycji. To, co czasami zajmuje dosyć dużo czasu, bo to się przekłada, dokłada i tak naprawdę wy tego nie widzicie, ale ten czekoladownik kleiłam kilka dni. Bo wiecie, parę minut miałam danego dnia, później czymś się musiałam zająć, bo to okres wakacyjny, więc dzieci w domu. I to tak dobrze, że udało mi się to jakoś skleić przed emisją filmu i jakoś to poskładać. I tutaj będzie na pewno widzieć gdzieś tam zmianę trochę kolorystyki, w sensie, bo raz kleiłam w dzień, później już był taki delikatny wieczór, więc <clears throat> troszeczkę kolorystyka może się zmienić. Ale udało się na szczęście i efekt wyszedł całkiem fajny. I co jeszcze chciałam powiedzieć, te elementy właśnie 3D typu kwiaty, ja już nieraz mówiłam w swoim filmie, że kleję sobie ostatnio na Heavy Body Gel. Heavy Body Gel taki matowy. Jeżeli ktoś jest niecierpliwy, no to na pewno szybciej będzie na klej na gorąco. Tyle, że tutaj mogę jeszcze poprawić tą kompozycję, coś jeszcze dokładać. Poza tym ten żel jak wyschnie, to on jest matowy i go nie widać. A jednak jeżeli klej na gorąco gdzieś tam damy go za dużo, gdzieś tam wycieknie, no to robi się takie brzydkie coś. Trzeba to gdzieś tam kamuflować. A tutaj jednak tym Heavy Body Gelem no, nie widać tego błyszczenia i dla mnie to bomba klejenie na Heavy Body Gel, bo też nie ciągną mi się te niteczki. No i jest moim zdaniem dużo wygodniej. I tutaj te wszystkie, tak jak już w poprzednich filmach pokazywałam, druciki do tych elementów papierowych typu listki. Przyklejam właśnie też na Heavy Body Gel. Mogłabym też na zwykły klej introligatorski, dlatego że te druciki są pokryte już taką taśmą papierową. Myślę, że to też by złapało, ale moim zdaniem na Heavy Body Gel łapie to szybciej. On jest bardziej gęsty i szybciej zastyga. I tak naprawdę zaraz mogę przyklejać do kompozycji te elementy. Ok, teraz będę tylko dokładać, doklejać kwiaty z tkaniny, te listki z tkaniny i elementy wycięte z kolekcji. I na koniec jeszcze dodam napis. Napis już nie z tej kolekcji, bo do tej kolekcji nie ma napisów. Napis będzie pochodził z kolekcji Królewski Ogród. Takiej tej z pawiami. Taki tekturkowy napis. Ja go sobie, tego chyba nie za bardzo nie będzie widać na filmie, ja go sobie trochę tą tekturę oderwę, czyli zrobię, żeby napis był bardziej płaski. Podkleję na kawałku z kolekcji, ale tą tekturę, którą oderwę, wykorzystam jako dystans, tak żeby nic się nie zmarnowało. Więc zapraszam na dalszą część filmu już przy muzyce.
For another time. For another time.
For another time. For another time.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
I czekoladownik mamy gotowy. Na koniec jeszcze dokleiłam sobie 3 motylki. I tutaj już poza kamerami dokleiłam tą serwetkę i środek wykleiłam i boczki, bo o tym też zapomniałam <clears throat> nagrywając. I widzicie, że tutaj spokojnie ten czekoladownik można sobie postawić i będzie ozdobą na półce. Myślę, że tak opakowana czekolada, bądź tak naprawdę coś innego, bo tam też może się znaleźć jakiś inny drobiazg, będzie fajnym prezentem na każdą okazję. Mam nadzieję, że Wam się mój filmik podobał i też czekoladownik przede wszystkim, bo mi się bardzo podoba efekt. I dziękuję bardzo, że jesteście tutaj ze mną, że komentujecie. Dziękuję za każdą subskrypcję, za każdy like. Dzięki wielkie. Pozdrawiam.